To o czym dzisiaj porozmawiamy?
A trampolinie.
Czyli
Duch Święty skacze na trampolinie.
Duch Święty skacze na trampolinie, o proszę. I lubi skakać?
Tak.
A robi fikołki?
Nie.
A jak on skacze? Widziałaś Ducha Świętego, jak skacze na trampolinie?
Tak.
Mhm.
Jedzący chleb z makaliną i smakiem.
No. Czyli powiedzieliśmy sobie, że Pismo Święte jest taką duchową trampoliną, a rzeczywiście to jest prawda, że w Słowie Bożym jest Duch Święty, dlatego ono jest żywe i skuteczne. No a tutaj się dowiadujemy, że on nawet tam skacze w tym Słowie Bożym. Czyli no, Słowo Boże jest, mówię wam, nieprzewidywalne.
Niam, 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 niam.